A weź włącz.
Otrowała.
Aha. No chodź, mama kupiła coś dobrego dla was. No zobaczysz, a czemu tu mój statyw leży na ziemi? Pączki? No nie. Coś lepszego. Coś lepszego niż pączki. A kto tu śniadania nie zjadł?
Tak.
Franek. Tu ma mama lody. Mama była w Netto, bo nie chciała mi się iść do Biedronki.
A, jadę do mama.
A mama wam kupiła to.
Nie chcę.
Nie chcesz?
Nie chcę to.
A co ty chcesz? Loda? No to weź sobie loda.
Którego?
Nie wiem, jakiego chcesz.
Jaki to jest smak?
To jest Michałki, to jest Malaga, to jest takie jak te ciasteczka, jeżyki, a to jest czekolada i karmel. No to weź sobie. A ty co chcesz?
Jadę.
Ciasto. A to kto będzie jadł?
Mama.
Mama.
Ja jutro jem.
O nie. Jutro. Czy później? No lody są z reguły zimne. Dobra.
Mama!
Co? No dobra, już. Ty dasz nożyk. Talerzyk daj.
Dla
Daj mam.
tatusi. Na kolcy, a dla tusi.
Dla kogo?
Nie mama.
Mhm.
Bawi tusi.
Nie zjadłeś śniadania i tyle z tego. Taki duży talerz.
Tak.
A po co ci taki duży?
On chce całe ciasto.
Nie.
To chcesz też?
Nie.
No ja muszę to wyjąć. Puść, ja muszę to wyjąć. Jak ja mam ukroić to ciasto?
No mam wyjąć.
Zwariowałeś. Przecież jakoś ciasto muszę ukroić. To babci jedno zanieść wtedy, jak ty nie chcesz. Czy chcesz później?
Tak.
Dla mnie, dla ciebie i dla Jasia mama kupiła. Co?
Mama, ugrój to.
A proszę.
O nigdy nie mówi, proszę.
Poproszę.
No ładnie Franuś mówi. Weź co wy robicie. Jasiu!
Gorzej jak ty dzisiaj nie będziesz mógł spać, jak ty jesteś taki zjarany. Mamy kwiaty uschłe. Wszystkie w tych doniczkach. Nie było komu ich... Sushi! Gdzie ty mnie ścigasz na ten rododendron? No idźcie.
Mama, to...
Pali, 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 pali.
No pali. No już, ja cię wypsikam. Ja cię wypsikam i ten. Chodź tutaj się rozebrać. Albo na kocyk, czekajcie, mama weźmie kocyk.
Ja ci psika, mama.
Chodźcie. Tu na kocyku się rozbierzecie, mama was wypsika. O, tu są moje skarpety.
Mamo, włączysz tą pompę?
Włączę.
Mamo, swoje skarpetki tu zostawię.
Zobacz, ile ja tam wczoraj śmieci zebrałam. Całą taczkę, ja muszę jeszcze je wywieźć.
Ja wiem.
No, ten namiot wam tu chyba przyniosę gdzieś bliżej.
No.
Tu.
Bliżej bym...
O, chyba kombajn jakiś jedzie.
Albo Wroński jedzie baloty robić.
Jasiu?
No.
Nie, kombajn jedzie.
Bizon?
Coś jedzie.
Bizon! Nie, zielony.
Jakiś zielony.
Nie bizon.
Ja nie lubię zielony.
Kto to był?
Wroński?
Nie. Au, coś mi gryzie w nogę.
Wroński ma taki sam.
Dobra, tu chodźcie się zebrać, o.
Tylko że Wroński...
Dobra, kochani, <laughs> u mnie kolejny nudny dzień. Kolejny raz idę robić to samo. Czyli otworzę szklarnię. Dałam już kurom. I teraz pójdę do dzieci. Pójdę do dzieci się trochę poopalać i ogólnie muszę kosić trawę. Dzisiaj idę na nockę. Byłam na tych rehabilitacjach, jak widzieliście troszkę tam. Wam pokazałam. Dzisiaj już jest drugi tydzień tych rehabilitacji. Dzisiaj już tam... Ja się w ogóle się zjarał wczoraj, a mówiłam, ja cię wypsikam. Nie, nie, jemu nic nie jest, a w nocy musiał zdejmować koszulkę i nie mógł spać i się budził co chwila. Mnie trochę też przypaliło, ale mnie tak na ramionach jak zwykle. <clears throat> Ja zawsze na początku bierze na ramionach. A właśnie chodzę w spodenkach. Chciałabym, żeby mi nogi zjarało, a to nie chcę. No, wezmę kosiarę. Wezmę kosiarę i idę skosić trochę. Idę skosić trochę trawy. Ajko. Ciężko wyjechać tą kosiarką. Kurde, jeszcze coś mi się zahaczyło. Ja pikole.
No jedź. Skoszę wczoraj dokosiłam. Tu ogólnie mam wszystko tak ogarnięte wokół stawu. Tutaj też już ta trawa troszkę mniej rośnie, bo ja ją też częściej koszę. No i krócej ją przykaszam przede wszystkim. No a tu jeszcze muszę skosić i tu. I wtedy tam koło tego domku i koło tych malin. I widzicie, u mnie to ciągle jest to samo. Ciągle albo koszenie, albo pielenie, albo coś tam, także no. Fajnie, że dzieciaki mają teraz troszkę zabawy z tym basenem, bo w zeszłym roku mieliśmy go wystawione
Nabierzmy! Nabierzmy, Jonie!
i nic nie kąpali się, bo nie było pogody, a w tym roku chociaż trochę się pokąpią.
Tu są mama.
Co jest? Co jest?
A na ponton powietrze spuść.
No on zawsze spuszcza, wiesz?
Co?
Zawsze spuszcza, ale rybaki Jasiu niech wyłowi.
Au! Bebel złodziej!
Z godzinkę pobędziecie, a potem pójdziemy.
Co?
Jak Franek się przestanie drzeć, to ja coś powiem. Z godzinkę będziecie tu i wtedy pójdziemy do domu, tak? Żebyście się znowu nie zjarali.
Mama na twarz.
Mama, napompuj. Mama już ma płuca wyplute przez ten ponton.
Ale
On tam gdzieś ma dziurę i dlatego on spuszcza.
mi tył tonie! Ja prawie spadłem, a nie mama!
Franuś, nie wiem, ja mam telefon. Dobra, zaraz napompuję. A robaki masz wyłowione?
Nie chce mi się. Da. Oni na mnie strzelają. Szybciej!
No, pompa działa. Muszę ją odpowietrzyć w ogóle tutaj filtr. Zobaczcie, jak filtr wygląda po... Ale on i tak jest... Nie lej nam! <laughs> Nam nie lejecie prosto.
Tak, tu jest złodziej.
Ile jest tu robaków w tym filtrze, ale on jeszcze... Muszę go wytrzepać i jeszcze go wsadzić, bo tutaj ta część jeszcze musi być zabrudzona. Odpowietrzymy.
Ja ci...
Co to poleci troszkę mocniej. Leci mocniej czy gorzej?
Gorzej. Teraz gorzej.
O, a Jasiu nie chlap, a teraz wyjęłam stary filtr.
Nie.
Słabo, słabo to oni mają.
Alarm się włączył w samochodzie. Teraz wyjęłam stary filtr, który wczoraj cały dzień filtrował i zobaczcie, jaki syf. Jakie brudy są w tym filtrze. Włożyłam tamten drugi, który wam pokazywałam przed chwilką.
Mama.
No, słyszę, bo pies wszedł, on się wyłączy za chwilę.
Mama.
No, a tutaj było zapchane, musicie pilnować to, Jasiu, żeby to się, no, właśnie, wyjmować te trawki, tak? Bo czym innym to się nie zapcha, ale trawą tak.
To strzelaj! Nie, ja! Masz swoją broń.
Dobra.
Daj, poczekaj, ja ci powiem, kiedy strzelać.
No.
Nie, jeszcze nie. No. Teraz? Teraz! Mi się już skończyło. Nie tak, nie tak, nie tak.
Franciszek, co za śmiech.
Tak, patrz. Masz takie, nie? Pociągniesz.
Dobra, Dasiu, no daj ten ponton, ja napompuję.
La, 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 la.
Weź tak po wierzchu chociaż te robaki wyłów.
La, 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 la.
Aj dobra, nic, ja idę kosić trawę. I co, szczypią cię te plecy? <laughs> Franciszek.
Co?
Szczypią cię plecki?
Nie.
Au, coś mnie w tyłek gryzie.
Mama, mogę ja teraz na pontonie? Nie.
Ale Jasiu, ty już jesteś za duży, to jest dla małych bobasów.
Nie.
Weź na piłce pływaj, albo na plecach.
Nie umiem.
No połóż się na plecy i nogami machaj.
Nie. Mówię, że nie umiem.
Nie. To rękawki załóż. A gdzie jest drugi rękawek w ogóle?
Tam.
Wyskoczył?
Tak.
Mhm.
Tak. Jak pierwszy raz spadłem z piłki.
Mhm.
Mama, załóż.
Do. Laba.
No macie plecy tłuste, to wam dzisiaj... Jasiu, wstań, bo Franek ma tłuste, a ty? Pokaż. Czy to ci się już nie spłukało? Wstań, plecki pokaż mamie.
Mi na pewno się spłukało. I co?
Nie no, nie masz. Franek ma bardziej tłuste.
No bo mi się spłukało, bo ja wtedy spadałem do wody. Załóż!
Trochę pokosiłam, jest mi gorąco. Biorę wodę dla siebie i dla dzieci. I idę do nich, bo oni się zaraz tam... Jasiek, dlaczego ty go oblewasz? Oni się zaraz tam, nie wiem, pozabijają. Co się dzieje, Franuś? Idę się trochę schłodzić.
Dobra, kochani, ja muszę iść do pracy, ale zobaczcie, co się ze mną podziało. Zjarało mnie, a na plecach to jeszcze bardziej. Jasia też trochę. Więc masakra, posmarowałam się, zdjęłam sobie, bo mnie tu ciśnie od stanika. Tu ogólnie jakiś nieprzyjaciel, muszę iść go wycisnąć. No, a ja teraz powinnam się szykować do pracy. Ale jeszcze muszę umyć naczynia, odkurzyć i coś tu ogarnąć, ale tak mi się nie chce. Najchętniej to bym poszła teraz spać, bo sobie zjadłam obiad. I właśnie widzicie przy tym koszeniu, potem trochę w basenie, potem trochę wyszłam i patrzcie, co mi zrobiło. A moje plecy to w ogóle lepiej nie gadać, to są zjarane jak nie wiem, no ale... <clears throat> A chciałam się trochę opalić, trochę. Nogi też. No i w ogóle to był u mnie kurier z paczką z Semilaca. I zamówiłam sobie trzy rzeczy, zaraz wam pokażę co. Zamówiłam sobie top, bazę i jeszcze jeden kolor. A więc tak, tutaj mamy paragon, baza samopoziomująca, top do lakierów hybrydowych i Semilac 5 w jednym. I tutaj mamy właśnie, czekajcie, tu jest top, to jest standardowo, już mi się skończył. Tu jest jakaś baza samopoziomująca. Jestem ciekawa, co to jest za baza, dlatego ją sobie zamówiłam tak z czystej ciekawości. I z ciekawości też zamówiłam sobie ten kolor Dirty Nude Rose. Zaraz wam go pokażę. I tak wygląda ten kolorek, bardzo ładny. Ogólnie tutaj tak jakoś słabo, o teraz lepiej widać. Taki bardzo jasny, różowy, ale taki przyduszony, taki pastelowy, bym powiedziała, róż. Zaraz, oj, zaraz coś ubrudzę, więc spoko, ładny, podoba mi się. No. Więc takim sobie będę robiła i nie wiem, co to ma znaczyć to 5 w jednym, ale ogólnie później sobie obejrzę na YouTubach, na czym to 5 w jednym polega, bo to ma być niby wszystko, więc nim nawet można budować sobie, przedłużać niby, ale zobaczymy. A tymczasem zjarana ja idę sprzątać, ogarniać i szykuję się do pracy. Widzicie, paznokcie moje nadają się już do zrobienia, bo już mam znowu taki odrost okropny. Więc jutro może będę robić, jak będę w stanie po tej nocce. Zobaczymy, co tam dzisiaj, czy dzisiaj znowuż będzie tyle pracy.
A ja tymczasem żegnam się z wami i to będzie filmik pewnie złożony z dwóch filmików, także dziękuję za wasze wszystkie komentarze, dziękuję za łapki w górę, dziękuję za subskrypcję, no i zapraszam do kolejnych filmików, <laughs> może już mniej zjaranej mnie, ale wątpię, bo ma być teraz bardzo gorąco, także co? Także ja spadam szykować się do pracy i tyle. Pa!